Totalnym zaskoczeniem jest dla mnie energia ludzi, którzy dzisiaj tutaj przyszli i w zasadzie na godzinę 7 stawiliśmy się tutaj w tak licznym gronie.
Dzisiejsze spotkanie uważam za bardzo udane, goście dopisali, jest bardzo pozytywna energia, pozytywna atmosfera.
Dzisiaj odbył się Dzień Gościa BNI Royal, grupy, której jestem dyrektorem, z której jestem dumny, która naprawdę świetnie się rozwija, robi coraz więcej biznesu. Mogliśmy poznać 150 nowych ludzi, z którymi możemy wymienić się kontaktami, możemy zrobić biznes.
Jestem po pierwsze 35. członkiem grupy BNI Royal. I co zauważyłem? No zauważyłem, że to już od razu ma jakieś swoje pozytywne strony, ponieważ kontakty, jakie dzisiaj nawiązałem, możliwe, że przyczynią się do tego, że przez najbliższe parę miesięcy będę miał dodatkową robotę na bardzo wysokim poziomie.
Naprawdę wszystko bardzo fajnie się udało. Jak widać, dalej spotkanie jeszcze trwa. Myślę, że każdy stąd wyniósł wiele fajnych korzyści biznesowych, prywatnych, wszelakich.
Jak widać, pełen sukces. Zaskoczyła nas ilość gości, było na sali 177 osób. Spodziewaliśmy się tego i tak się na to przygotowaliśmy. Widać, że coraz więcej firm chce się spotykać, szuka kontaktów, chce rozwijać swoje firmy poprzez rekomendacje i BNI jest właśnie takim miejscem.
Właśnie zakończył się kolejny dzień gościa grupy BNI Royal, jednej z najszybciej rozwijających się grup BNI w Małopolsce. Grupy, która została otwarta w zaledwie 6 tygodni. W tym momencie liczy 35 przedsiębiorców i to niezwykłych przedsiębiorców. Każdy z nich jest absolutnie wyjątkowy i wnosi do tej grupy fantastyczną wartość.
Pierwszy raz byłem na takim spotkaniu, które liczyłoby ponad 200 osób. Generalnie podobała mi się atmosfera. Zaowocowało to Dość sporą ilością pozytywnych relacji i kontaktów.
Entuzjazm niesamowity i wymiana kontaktów.
Miałam ogromną przyjemność otwierać tą grupę i gdy patrzę na nią dzisiaj, parę miesięcy później, półtora roku później, jestem dumna, że mogłam włożyć do tego swoją cegiełkę. Ci ludzie są absolutnie wspaniali, cudowni i szczerze wierzę, że już niedługo będzie to najlepsza grupa w całej Polsce.
No i generalnie polecam każdemu udział w tego typu spotkaniach, może nawet w przyszłości uczestnictwo w strukturach BNI.